Zastanawiasz się, jakie buty i skarpetki wybierać, żeby nie trafić do podologa z bólem stóp? To proste, ale tylko wtedy, gdy wiesz, na co zwrócić uwagę. Każdego tygodnia widzimy w gabinecie osoby, które cierpią przez źle dobrane obuwie lub nieodpowiednie skarpetki. Na co zwrócić uwagę? Po pierwsze, buty. Wybieraj modele z szerokim przodem, które dają palcom przestrzeń. Zbyt wąskie buty to najczęstszy powód wrastających paznokci i odcisków. Podeszwa powinna być elastyczna, a materiały naturalne i oddychające. Po drugie, skarpetki. Wybieraj te z naturalnych włókien, bawełny, bambusa czy lnu. Zwróć uwagę, żeby nie były za krótkie po praniu. Uciskają wtedy palce i powodują mikrourazy. I jeszcze jedno. Nigdy nie chodź boso w butach sportowych. To prosta droga do grzybicy i otarć. Te drobne rzeczy robią ogromną różnicę. A najlepsze jest to, że chronią Cię przed wizytą u podologa z bólem, którego można było uniknąć. Jeśli chcesz mieć pewność, że Twoje obuwie jest odpowiednie, w naszym gabinecie sprawdzimy Twój rodzaj stopy i doradzimy, co będzie najlepsze. Najlepiej zapobiegać niż leczyć, zwłaszcza jeśli wystarczy zmienić tylko buty i skarpety.